Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień
Dzień dobry.
Dzień dobry.
dobry. Cześć, cześć, dzień dobry.
Cześć. Hej.
Przepraszam, w tej kolejności jakoś tak cześć.
A
Każda dobra.
Każda dobra.
razem z nami Katarzyna Lengren, scenografka, pisarka, dzień dobry. Izabela Jąderek, moja ulubiona pani psycholog, seksuolog, to nazwisko mówi wszystko po prostu.
Dzień dobry.
Kasia Lengren jest moja ulubiona i Ania Szlęzak też jest moja ulubiona, vlogerka, autorka poradników dla kobiet oraz prowadząca program Ślub, Śluby Świata w T V N Style.
Dzień dobry.
Dobry. Dzień dobry. Słuchajcie, czy te obserw...
I teraz tak, przeczytaliśmy w jednym, w jednym z branżowych kobiecych pism o tym, że kobiety lubią mieć taki backupik, że teoretycznie przyjaciel, ale,
Właśnie. <laughs> Zobacz na minę Kasi już.
Bo backupik mnie zainteresowało.
ale tak naprawdę jakby,
<laughs> Musiałam sobie szybko przetłumaczyć.
jakby coś się tam gdzieś w życiu wykoleiło, wagon by się odczepił, to zawsze na bocznicy ten będzie stał i czekał. Czy to rzeczywiście tak jest?
<laughs> Taka polisa ubezpieczeniowa.
No to dobra gospodyni zawsze ma coś w śpiżarence. Ja nie, ja nie widzę w tym niczego złego.
Dziękuję, po temacie, mamy to.
Zresztą przyjaciel jako przyjaciel jest nieodzowny dla kobiety, bo kobieta musi się konsultować z innym mężczyzną, rozmawiając o mężczyznach, bo jak rozmawia tylko z kobietami, to guzik wie.
Mhm.
Jednak trzeba mieć przyjaciela, który tak trochę do pionu postawi czasami. A że przyjaciel się może zamienić w kogoś, kogo bardziej lubimy, to jest tylko świetnie z tym, żeby, żeby on nie cierpiał, bo to jest tak jak u lekarzy, przede wszystkim nie szkodzić.
Aha. No tak.
Jeżeli nie szkodzimy jemu, nie szkodzimy sobie, to ja nie widzę problemu, mogę już iść.
Ale czy...
No tak, ale oni się często kamuflują. Oni często mówią, luz, ja mam z tym wszystkim luz, po prostu taką miejmy lajtową relację i w ogóle, a potem się okazuje, że cierpią.
Mówisz o tej koleżance swojej, o której mi opowiadałaś, tak?
O tej koleżance, tak, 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 tak.
A, to tamta. Czy istnieje coś takiego jak przyjaźń damsko-męska? Taka czysta przyjaźń.
Moim zdaniem tak.
Moim zdaniem też.
No dobrze, Aniu, rozwiń się. <laughs>
Ja sama jestem żywym przykładem na to, że taka przyjaźń istnieje, bo mam przyjaciela, którego traktuję jak brata, on mnie jak siostrę. I absolutnie tutaj nigdy między nami nie było żadnych podtekstów i żadnych jakichś krzywych akcji.
Mhm.
Zresztą mój narzeczony też doskonale wie, że to jest tylko i wyłącznie przyjaciel. I zresztą znam wiele takich przypadków, takich relacji, tylko czysto przyjacielskich, które funkcjonują, są zdrowymi relacjami, takimi jak między kobietami. Więc tutaj absolutnie nie ma, nie ma nic dziwnego w takich relacjach, moim zdaniem.
To o nas mowa trochę, prawda? No właśnie.
Tylko i wyłącznie.
Ja się absolutnie zgadzam i zresztą ym, sama mam takie doświadczenia, że istnieje przyjaźń damsko-męska bez podtekstów erotycznych, ale także badania o tym mówią, że jak najbardziej kobiety heteroseksualne, mężczyźni heteroseksualni mogą ze sobą się przyjaźnić i nie ma w tym y, żadnych takich intencji y, seksualnych. Także to jest jak najbardziej możliwe. Poza
Tyle teoria, teraz praktyka.
W praktyce jest trochę inaczej.
O, właśnie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Bywa tak, bywa tak, że kobieta ma przyjaciela mago, mago, mago.
Zacznijmy tę rozmowę jeszcze raz.
I gdzieś wyjadą, coś się stanie, ktoś troszkę zamroczy szampanem i jest jakiś epizod.
który okazuje się być nie za bardzo przyjemny, bo jednak to nie o to chodziło.
Jednak.
I wtedy może się zepsuć ta przyjaźń. To jest to niebezpieczeństwo.
Mhm.
Ale jak to się ładnie mówi, na dwoje babka wróżyła, <laughs> czyli równie dobrze mo- mogą nagle odkryć, że się nie widzieli przez tyle lat, że w zasadzie nie chodzi o to, że ten seks był tak cudownie wybuchowy, ale że oni tyle mają wspólnego, że tylko tego brakowało jeszcze.
Mhm.
Więc wszystko zależy od tego, jaka to jest relacja.
A słuchajcie, a nie jest też tak, że czasami my kobiety, będę w stereotypach teraz, ale pozostańmy, żeby to jakoś bardziej zaostrzyć, ale że my kobiety często lubimy takich łobuzów, tak?
Mhm.
Łobuzów, facetów niestabilnych, narcystycznych, no coś tak, o tej koleżance mhm.
Mówisz o tej koleżance?
na przykład. I bardzo często tacy mężczyźni nie dają nam poczucia bezpieczeństwa. I tkwimy w tych relacjach, no bo, no bo jesteśmy zakochane, zauroczone, nie możemy tego mieć i tak dalej. Ale jednocześnie na boku mamy takiego dobrego przyjaciela, y, który jest zawsze na wszelki wypadek, że jak już jesteś prawie pewna, że to nie wyjdzie, to my wrócimy do tego bezpiecznego właśnie gniazda.
No, literatura o tym mówi ciągle.
Czy to nie mówimy o takich, no właśnie.
No, wojna i pokój na przykład tam przecież zupełnie kimś innym się Natasza kochała, a z kimś innym została na wieki wieków. No, ja nie widzę w tym nic nienormalnego, z tym, że rzeczywiście my czasami jesteśmy ślepe. To o to chodzi, że nie widzimy, że ten facet jest świetny.
O!
Jeśli chodzi o moje życie, to mnie córka zwróciła uwagę. Ja mówię, to przecież tylko przyjaciel do mnie przyszedł. A ona mówi, jak ty nie widzisz, że to jest świetny facet, to ty w ogóle przestań się interesować mężczyznami, <laughs> tak.
Naprawdę?
Ale ty...
I co się stało potem? I on się zamienił.
Wyszłam za niego za mąż.
No.
<laughs> Także to, to bardzo...
Ale zaczęłaś na niego patrzeć wtedy inaczej, po tym, co powiedziała twoja córka?
Tak, po tym telefonie zaczęłam inaczej patrzeć.
A on patrzył wcześniej jak?
Przyjemnie.
Ale... Nie, nie, tylko pytam bardziej, czy on już był nastawiony na to, że to bardziej matrymonialne?
Więc nie, nie, nie. Myśmy się znali wiele lat i przyjaźniliśmy. Uważaliśmy, że jesteśmy bardzo przyjemnymi e, ludźmi. Ja uważałam tak na jego temat, a on na mój.
Mhm.
I e, bardzo się lubiliśmy. Po prostu się lubiliśmy zwyczajnie. Nie, nie zwierzaliśmy się sobie, bo każdy z nas miał inne rodziny, inne sprawy, inne kraje nawet, mieszkaliśmy w innych miejscach.
Mhm.
Aż w końcu nagle się znaleźliśmy i to było bardzo przyjemne i to polecam wszystkim paniom. Jeżeli kogoś macie takiego przyjaciela naprawdę od serca i się z nim spotykacie co dwadzieścia lat na przykład i nic się nie zmienia, dalej jest przyjacielem od serca, to brać, wychodzić za mąż i nie zawracać głowy.
Mhm. Kolejna instytucja to jest tak zwany friend with benefit, mhm.
Podoba mi się to.
czyli jesteśmy przy...
To trochę takie z takiego portalu randkowego, tak.
Tak, jesteśmy, jesteśmy przyjaciółmi, ale mamy też dodatkowe korzyści w tej przyjaźni.
Często tak jest napisane w opisie. Friends with benefits.
Mowa oczywiście o bunga bunga, tak jest.
W seksie.
Strasznie nowoczesne, no ale nie, nie mój temat.
Iza.
A jakie będzie pytanie do tego?
To znaczy wszystko, wszystko jest dla ludzi generalnie. Jeżeli ludziom to odpowiada, to w porządku, tylko moim zdaniem akurat w tym przypadku trzeba na samym początku ustalić, że rzeczywiście to jest relacja, która e, jest przyjacielska z tymi benefitami, ale nic więcej nas nie łączy, albo być może coś z tego więcej będzie, bo to jest wszystko kwestia ustaleń początkowych, żeby potem ktoś no właśnie nie miał zawodu
Tylko te ustalenia
Ale
i że będzie miał większe
się zmieniają, bo, uczu-
zasady się mogą
oczekiwania.
bo uczucia się
zmienić, właśnie.
No
zmieniają, prawda?
Tak, no pod względem takiej bliskości fizycznej też często nam się odmienia.
właśnie. Trudno jest cokolwiek ustalić na początku, zwłaszcza powiedzieć, że ja się absolutnie nie zaangażuję i się nie zakocham, ponieważ w momencie, w którym idziemy z kimś do łóżka, no jesteśmy zalewani w ogóle przez te wszystkie hormony, buduje się więź, jakieś przywiązanie, pojawiają się oczekiwania, no i nagle właśnie po jakimś czasie jedna strona na przykład jest zakochana, druga strona nie jest zakochania, zakochana i wszystkie ustalenia y, szlag trafił, że tak powiem.
I wtedy się to zamienia we friendzone <laughs> z kolei.
Czym jest friendzone?
A friendzone jest wtedy, kiedy jedna z osób jest w drugiej zakochana, w tej, z tego, tej relacji przyjacielskiej, a druga no, traktuje ją tylko i wyłącznie jako przyjaciela.
Tak.
I często ta osoba, która jest tą, w której ta druga osoba się kocha, nie zdaje sobie z tego sprawy, że ta druga się w niej podkochuje, albo wręcz przeciwnie, zdaje sobie z tego sprawę, ale też nie chce popsuć tej relacji, tej przyjaźni i po prostu wiecznie to trwa właśnie w takiej, w takiej e, strefie przyjaźni.
Mhm. Mhm.
Kuba robi więc
I tamta jest crusherem tak zwanym, tak?
Crusherem?
Mówicie w dziwnych językach, ale niech będzie.
strasznie dziwne... <laughs> Co ty o tych crusherach we friendzonie?
Mnie się wydaje, że nie ma nic złego w tym, jeżeli jedna osoba jest zakochana, a druga nie i jakoś to znoszą, bo jest takie powiedzenie, że szczęśliwa miłość wierszy nie pisze. Bardzo jest to inspirujące.
Mhm.
Na przykład chcemy tę drugą osobę jakoś złowić i stajemy się być coraz wspanialsi i lepsi. Kobiety stają się piękniejsze, mężczyźni robią karierę albo i odwrotnie. <laughs> Ale nie ma w tym nic złego. Miłość jest wspaniałym motorem, nawet jeżeli nie jest odwzajemniona. My o tym często zapominamy.
Stymuluje.
Pytanie, pytanie tylko, jaka jest motywacja i intencja, bo jeśli jedna osoba jest zakochana i bardzo cierpi, no to dla niej będzie to bolesne obserwowanie tej drugiej osoby, która, która nie wiem, zakochuje
Tak, żyjemy dla miłości z miłością.
Mhm. Żyje swoim życiem.
się, jest w szczęśliwym związku, żyje swoim życiem i ta miłość nigdy nie będzie mogła być zrealizowana. Poza tym też utrzymywanie takiej, takiej relacji i dawanie nadziei tej, tej drugiej osobie, no też nie do końca jest uczciwe, prawda?
Poza tym... Mhm.
No to raczej jest to zaspokajanie własnych potrzeb, aniżeli potrzeb tej drugiej zakochanej osoby.
To mówimy teraz o odwadze. O odwaga powiedzenia komuś nie chcę cię, nawet jeżeli jest naszym przyjacielem.
Mhm.
Nie jestem w tobie zakochana.
Nie, no właśnie.
Ale często taka osoba i tak dalej chce uczestniczyć w tym życiu i być w tej relacji
Może chcę cię w moim życiu, ale nie jest tak.
Mhm.
przyjacielskiej, bo nie chce tracić tej drugiej osoby, bo to jest wszystko kwestia tego, że się z kimś chce spędzać ten czas, bo po prostu go lubi.
Ależ to życie jest skomplikowane.
No więc nie zawsze to jest takie proste, że wystarczy powiedzieć, ja ciebie nie kocham i do widzenia.
Ale wspólnym mianownikiem jest to, że czy jesteśmy we friendzone, czy friends with benefits, czy w małżeństwie, chcemy na stoku dobrze wyglądać.
Co za puenta!
Co jest puenta, ponieważ za chwilę będziemy przygotowywać makijaże na stok, gdzie możemy spotkać naszego friendsa.
Jestem w szoku. Dziękujemy bardzo.
Lecę na stok. W takim razie.
Lecę na stok!
Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Bardzo wam
Dzięki.
Dzięki.
dziękujemy, bardzo dziękujemy.